13 grudnia roku pamiętnego padła mi ciężarówka, robiąc wiele złego. Beautiful. Beautiful mother. Ja już tu chwilę pracuję, moi drodzy. To nie jest tak, że zaczynacie ze mną. Ja już od godziny próbuję odmrozić son of a bitcha. Ale chyba ten odpuścił. Aha. Zalewam. Daj, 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 daj. Daj, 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 daj. Daj, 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 daj. Gdzieś tam hen daleko ludzie żyją dobrze. A ty, mój truckerze. Dopiero co wyleczyłem się z przeziębienia, nie? Nad tym kołem pracuję już godzinę, a jeszcze mam jedno. Ech. Hoo-ha! Love this job! You gotta love this job, motherfuckers!
Okay, let's go and do the other wheel. Shit. That one. That one doesn't work very well. Oh boy. Oh boy. What the fuck? Yeah. That's safe here. Okay. Yeah. Come on, baby. Come on, baby, you're gonna be mine. <sighs> Fuck. Okay. Ah, shit. Na przeziębienie jest zajebiste ćwiczenie.
To jest ku chwale ojczyzny robota, moi drodzy. Firma mnie nawet nie chce wyposażyć albo zwrócić za gaz. A już nie mówiąc o tym, żeby zapłacić. Uważa, że skoro chcę dojechać do domu, to muszę sobie radzić, nie? No, przynajmniej zaczyna cieknąć woda. Nic tylko ku chwale ojczyzny. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski ród. Królewski szczep piastowy. Nie da mi dzisiaj mróz ten w kość. Przeżyję dzień pogodnie. Chociaż mi w gaciach zamarzł fiut i mokre są me spodnie. Right. Okay. Yes. No, obawiam się, że za mało. Obawiam się, że za mało.
No to grzejemy dalej. I tak już półtorej godziny. To i tak tylko jedna oś, a dwie są odblokowane. No, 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 shit. Zalałem. To sprawdzimy, czy coś to da, czy nie. O Boże. Uwielbiam takie sytuacje. A wy? Wiecie, w międzyczasie ciężarówka mi zgasła, dlatego że safety first. Ochrona środowiska. Więc mam specjalny wyłącznik, który wyłącza mi silnik, co powoduje, że jak jest wyciek powietrza na silniku, sprężarka z silnika nie dostarcza powietrza, szczęki się zaciskają i co prawda ziemia będzie ocalona, parę trupów się za to zjawi, bo któregoś pięknego dnia niedoświadczony kierowca umrze. Ale chuj tam z ludźmi, nie? Ważne, że jest przeludnienie i jest ok. Dobra. Przypuszczalnie jeszcze nie jest odblokowane, ale pójdę się zagrzać. Ale sprawdzę.
Okej. Okej, okej. Okej, okej. Nic nie wiem, nic nie wiem. Ah, shit. I jedziemy znowu. Nie jest lekko, pany i panewki. Czy mi się gaz kończy? Czy po prostu jest za zimno, ale... Panie, potrzebuję niebieskiego. Aha, mogę sobie pomarzyć. Mogę sobie pomarzyć. Ja wiem, że to nudne oglądać, ale poleźcie sobie razem ze mną, to zobaczycie, jakie to jest nudne. Nie musiałem jeszcze nigdy w życiu wzywać serwisu do zimowych spraw i dzisiaj też nie mam zamiaru. Ale nie usłyszę nawet za to dziękuję, wierzcie mi. I dlatego świat truckerski się zmienia. Ja należę do grupy frajerów, którym się chce to robić zamiast wysłać wiadomość na satelicie, hamulce niesprawne, przysłać mi tu serwis. Kompania woli zapłacić parę tysięcy dolarów za serwis, niż dać mi na przykład, nie wiem, dwie stówki i mieć szybciej ładunek.
Takie jest zaufanie do fachowości. Jak myślicie, ile mi to jeszcze zajmie? Godzinę? Dwie? Palców to już nie czuję, cholera. Uuu, przydałby mi się ten palnik na palce. Uuu, za słabe rękawiczki. Znowu nieprzygotowany. To już druga para. A ciężarówka już zgasła i za chwilę mi zaciągnie hamulce na wszystkim. No bo wiecie, planeta płonie, kurwa. Planeta płonie, Trzaskowski!
I hamulce, kurwa, zablokowane.
Zawór okej. Hamulce.
Kurwa, odblokowane. Planeta płonie. Planeta płonie. Ludzie, nie widzicie tego, że planeta płonie?
Hamulce, kurwa, odblokowane. Oh, what a mess.
Ja pierdzielę. Nie, nie reklamuję żadnego alkoholu. Jedyny kubek, jaki mam. I trochę ciepłej kawy. No trochę zmarzłem. Jakby nie było. Ponad 2 godziny walki. 2 godziny walki. Gdzieś tu na północy. Uff, ha. Jeszcze tylko sprawdzimy, czy wszystko działa. I będziemy mogli jechać. No problem. Yes. Kręcą się wszystkie koła. Uff. A jestem na granicy Alberty i Northwest Province. Northwest Territory. Wow. Ale palce to mamy zgrabiałe. Uuu. To zdrówko, bo się przyda. Dopiero co wylazłem z jednego i już, kurde, przemarznięty na wszystkich frontach. Okej. Możemy ruszyć i zobaczymy, czy jakiś mamy tutaj drag. Oczywiście w ramach środowiskowych te automatyczne oświetlenia tyłu w momencie, kiedy ruszam do przodu, gasną przy prędkości 5 km na godzinę, żebym nie mógł nic widzieć, bo przecież trzeba oszczędzać elektrykę. Bo planeta płonie. Planeta płonie i nic nas nie uratuje. Okej. Wolny. Wolny znowu. I teraz, moi drodzy, tutaj jest granica. O, tutaj dokładnie po lewej stronie widzicie? Znak nieoświetlony, ale wkraczam do Alberty.
Wkraczam do Alberty. A dalej to już jest łatwizna. Tylko jeszcze kilkanaście godzin pracy. No i powoli wstaje słońce. Znaczy budzi się dzień, można by raczej powiedzieć, bo do słońca wstawania jeszcze daleko. Tu na północy mamy bardzo krótkie dnie. Na szczęście nie jest tak zimno, minus 11 to jest naprawdę w dzisiejszych warunkach całkiem nieźle. I tak wyglądają moje dni, moi drodzy. Na wszelki wypadek, żebyście nie myśleli, że tylko sobie siedzę i dumam. Praca na północy to praca, która wymaga zacięcia. Tak? Ja wiem, że wielu z was zastanawia się, po co to. Nie wiem, tak sobie chyba, żeby udowodnić, że przechodzimy przez życie w miarę normalnie. Wyzwania, rozwiązania, odpowiedzialność, fachowość. One się liczą, nie? Wysłanie tutaj serwisu kosztowałoby tysiące dolarów. Mnie to kosztowało 2 godziny mojej pracy i jadę. I tak przez te ostatnie dziesiątki lat z reguły sobie radzę. Także jak już wcześniej powiedziałem, ku chwale ojczyzny. Firmy, wielkie korporacje, they don't give a fuck. Oni w tym wielkim rozrachunku liczb po prostu zabiorą innym, podobnie jak z rządami, wiecie, opodatkują wszystkich kierowców, dlatego kierowcy coraz mniej zarabiają, w sensie takim przełożenia na wygodę życia, nie? Bo cyfry rosną do góry, ale w Polsce tego nie widać, wiecie dlaczego? Dlatego, że Polacy zarabiali w komunie 20 dolarów na miesiąc, nie? Więc w Polsce ciągle idzie do góry standard życia i dlatego, być może właśnie dlatego Polacy nie rozumieją, że żadna planeta nie płonie, że nic się takiego nie dzieje. No, warto o tym pomyśleć od czasu do czasu, zamiast słuchać głupawych wypowiedzi jeszcze głupszych polityków. Uff. Trochę śliskawo, ale jest okej. Not so bad.
Palców to już nie czuję, cholera. Przydałby mi się ten palnik na palce. Za słabe rękawiczki. Znowu nieprzygotowany. To już druga para. A ciężarówka już zgasła i za chwilę mi zaciągnie hamulce na wszystkim. No bo wiecie, planeta płonie, kurwa. Planeta płonie, Trzaskowski! Kurwa! Planeta płonie! Planeta płonie, kurwa, z waszymi jebanymi Green Ładami! Zielonymi, kurwa, ładami! Planeta płonie! Kurwa, gorąco! Tiger, brother, I love you. Nikt nie pobije pasy, kurwa, zapięte. Ale hamulce, kurwa, odblokowane! Planeta, kurwa, płonie! Kurwa! Trzaskowski, planeta płonie! Hamulce, kurwa, zablokowane! Jebana planeta płonie! Trzaskowski! Planeta, kurwa, płonie! A to jest przykład waszego zielonego, jebanego wału, którym robicie ludzi w chuja! Bo przecież, kurwa, planeta płonie!
Mamy luty. Jeżeli tak będzie się zmieniał klimat w takim tempie, to nam się planeta po prostu spali. To nam się planeta po prostu spali.
Te wasze zeroemisyjne skurwysyństwo zabija ludzi, kurwa! Planeta płonie. Ja pierdolę. Ty nędzna kurwo warszawska. Razem ze swoim bossem.
Hamulce, kurwa, zablokowane przez wasze zielone łady. Fuck you. Trzaskowski, planeta płonie. Pozdrowienia od polskiego truckera. Oh, you speak English very well, right? Well, you know what? You sorry man, no matter what language you speak, you don't have a shit to say. Nothing. You are zero. You are so fucked up zero that... Remember, when the Polish convoy will decide to go after you, Mr. President wannabe, I might be one of them. How about that for a change? For a fucking change. Do you want to see me leading the convoy? You really think that I'm gonna be scared of you? Oh, Trzaskowski, Rafał! When you see this little symbol of our work, then you know. Yeah, I think you got the message. And I can go. I think I can go. Ah.